Czy masz jakieś lęki bądź fobie?
Nie mam.
Gdybyś nie zajmował się tym, czym się zajmowałeś, to czym byś się zajmował?
Tylko bym się tym zajmował.
Jaka była twoja pierwsza praca?
W wieku już chyba to było 13 lat. Poszedłem na Oruni, było takie składowisko i tam była hurtownia truskawek.
Mhm.
Czyli zbiór truskawek.
No.
No i ja tam z bratem żeśmy chodzili, prawda, i żeśmy przez miesiąc czasu pracowali.
Jak wyglądał twój pokój w dzieciństwie?
Ja pamiętam tylko, że to był duży pokój i że była ciepła woda.
Mhm.
No to na tamte czasy naprawdę to był luksus, tak?
Luksus.
Później żeśmy się przeprowadzili na drugie mieszkanie, na większe mieszkanie, gdzie były już piece kaflowe, nie było kaloryferów, gdzie była zimna woda, a pokój dzieliliśmy we trójkę.
Mhm. Mhm.
Byłem ja, brat i siostra.
Jakie są trzy słowa, którymi byś siebie opisał?
Kawał twardego skurwysyna.
Gdybyś miał anioła stróża, to kto by nim był?
Znak zapytania.
Jaki był najgorszy dzień w twoim życiu?
Śmierć ojca i śmierć mojej mamy.
Kiedy pierwszy raz poczułeś się dorosły?
Chyba jak odbyłem pierwszy stosunek. <laughs>
<laughs> Jaki był twój pierwszy samochód?
Fiat 126P.
Kiedy ostatni raz nie miałeś pieniędzy?
Myślę, że ostatnie 10 lat tak się toczyło moje życie, że nie miałem pieniędzy.